Grzywa, jak tam nowa współlokatorka?
Super, bardzo dobrze mi się mieszka z Piórko. Jest bardzo fajną dziewczyną i polecam.
Piórko, jak się mieszka z Grzywą?
Bardzo dobrze, Grzywa jest coraz bardziej ogarnięta i idzie to w dobrym kierunku, myślę.
Dokładnie.
Naprawdę, dobrze, dobrze.
Super dziewczyna z niej.
Jemy prawie to samo, serio.
Dokładnie, mamy to samo w lodówce.
Poza tym, że ona ma uczulenie prawie na wszystko i nie mogę nic od niej wziąć praktycznie, ani ona ode mnie, ale tak to jest cudownie.
No, mega fajnie.
Jak murawa?
Jest piękna normalnie. Nic tylko wygrać tutaj dzisiaj.
Dżera co, pierwsza?
Wszystkie dwa. Zaprezentuję swoje nowe buty. Wydałam ostatnie pieniądze na te przepiękne buty.
Czyli update, która to para?
11, 12. Ale Jessica przywiozła dużo jedzenia do domu.
Jak ci się mieszka z Jessie?
Mam już jej dość.
A Borysa?
Ale Borys jest cudowny, cudowny.
Jak się mieszka z Bulwą?
Mi? Bardzo dobrze, jest bardzo miła, bardzo, bardzo. Dogadujemy się świetnie. I wyjada jedzenie.
Chcesz teraz sprostować?
Miła.
Jessica, przepraszam cię, jesteś super współlokatorką. Wybacz to, co powiedziałam.
Czekaliśmy 2 tygodnie na ten mecz, ej! Determinuje się odwaga, wiara, wychodzimy, gonimy. To my musimy się pokazać z tej strony, że więcej pobiegnę. Jestem bliżej niej, to ja odbieram cechy wolicjonalne, doskakujemy. Taka walka o każdy metr boiska. Dokładamy koncepcję, wychodzimy, mamy zwycięstwo. Z wiarą od samego początku. Zespół, rodzina, ekipa. Dawać, idziemy!